W październiku dwa tysiące dziewiętnastego w Nowym Jorku odbyła się specjalna konferencja, swoiste szkolenie pewnej grupy, która miała zajmować się jeszcze przecież epidemią, której nie było, tylko planowano, że będzie, rozumiemy, w jaki sposób rozgrywać ją w celach marketingowych, prawda, i mm, takich handlowych. Pani przeanalizowała konkretne materiały dotyczące tego Event dwieście jeden. Może pani to jakoś nam teraz fajnie i ciekawie streścić, tak?
To były ćwiczenia globalnej pandemii, które odbyły się w Nowym Jorku w dwa tysiące dziewiętnastym roku w październiku, czyli zaraz przed tym, jak się w Wuhan wszystko zaczęło.
What I want to do I want to go through the video talk about a lot of the issues is that
Organizacje, które brały udział w, w tym evencie, to jest ważne, to było między innymi Bloomberg, Johns Hos-, Hopkins Hospital, um, później Bill i Melinda Gates Foundation, później the World Bank, później the World Economic Forum, United Nations Foundation, C I A, C D C i N B C.
none of that matters to them. None of it matters. All they want is to get their own way. They want to be the only people who can make messaging on any health-related issues from now on. They want the World Health Organization to basically be the central franchise of all the hospitals, the medical schools, and the clinics worldwide.
N B C to są wiadomości.
These are not elected people. These
Było dosłownie zebranie marketingowe na to, jak po wdrożeniu tego wirusa, <laughs> jak go utrzymać i jak najwięcej zrobić z tego pieniędzy. W spotkaniu jedna z uczestniczek tłumaczy ludzkie zachowania na podstawie szkodliwości palenia papierosów i ich zachowań. Czyli, że po prostu jeżeli człowiek pali papierosy i już teraz wie, że te papierosy są szkodliwe, to nieważne, że on wie o tym i tak dalej będzie palił. I jak to wykorzystać, że po prostu jak można manipulować ludźmi.
We have been lied to.
But there will be a trade-off. We'll have less safety testing than we typically would have. And so governments will have to decide, you know, do they indemnify the companies and really say, let's, let's go out with this uh, when it's, we just don't have the time to do what we normally do. You can run into safety issues. So we're gonna have to take something that usually takes five or six years and get it done in eighteen months. If you wanna wait and see if a side effect shows up two years later, uh, that takes two years.
Uh, that takes two years.
Później mężczyzna mówi, że w um, O N Z-cie w, w, i w W H O muszą utrzymywać czy tam narzucać prawdę polecenia, ponieważ podległe kraje będą się próbowały wymigać.
They are living off of us, and yet they do nothing more than to control us, control our every thought, control all the
Czyli W H O ma wychodzić codziennie, zaraz będziemy o tym mówić, ma, mają robić daily briefing, czyli codzienne takie wypowiedzi i w, na, na wszystkie kraje i w tych wypowiedziach ma być e, dokładnie, ludzie mają być zastraszani, żeby się, próbow- żeby się poszczególne kraje nie próbowały wymigać właśnie od zamknięcia kraju, od e, social distancing i tych wszystkich innych rzeczy.
Who, who does she think she is? I mean, what do they want right now from us with this coronavirus? What, what are they really stressing? One of the things is this social distancing. And I am seeing people pick up this word as if this word's been in their vocabulary.
Następne. Było również sugerowane, aby znane czy rozpoznawalne osoby publiczne przekonywały właśnie do social distancing, czyli trzymajmy się po polsku dwa metry od siebie, tak? To ci, którzy będą używać jako, używani jako pionki w tej grze, muszą być informowani na bieżąco. Czyli już cały plan, że cały czas o, y, oni nie mogą podawać stare wiadomości, tylko y, jakiekolwiek na, nowe nadchodzą, muszą podawać nowe.
Has said, point
Y, mają podawać takie wiadomości, później medyczni profesjonaliści i lekarze i tak dalej mają po, tą propagandę rozpowszechniać.
Google, Facebook, Amazon, Microsoft, and Twitter ask employees to stay away from Silicon Valley and Seattle headquarters as they bunk.
Ale wie pan, że we Włoszech brakuje maseczek? Pomagają?
Ale, czy, ale nie wiem właśnie, czy też doustnie, czy na ręce.
Mas...
No one nie pomagają, one nie zabezpieczają przed wirusem, one nie zabezpieczają przed zachorowaniem, dlatego naprawdę nie pomagają.
Naprawdę nie pomagają? To po co ludzie je noszą?
Nie wiem.
Obywatele będą, nie, nie zgodzą się na to, żeby zamknąć stan. Oni to będą próbowali na swoją stronę e, e, jakoś użyć. I tu było jest, e, ona też powiedziała, że to jest problemem, ale my sobie z tym poradzimy. Że, że jeżeli obywatele będą próbowali coś jakoś zmienić, to my sobie z tym poradzimy. I następny człowiek mówi, że media alternatywne mogą bardzo zaszkodzić wszystkim i wykreować ogromne zniszczenie.
Do things that might influence the world leader who we want to change.
I to może być dla nich problem, dlatego COVID dziewiętnaście, więc trzeba zacząć z nimi jakoś współpracować albo je przekupić.
Here's something else. Trudeau decides to
I tu jest napisane, my powinniśmy użyć je albo przekonać je, albo na naszą stronę właśnie przekupić.
self-isolate, taking he didn't test positive. And then that didn't work, so they, they said, oh, Jair Bolsonaro, who was just with Trump, three of his aides and himself tested positive for the coronavirus.
Powinniśmy pracować razem z nimi, powinniśmy spróbować uniknąć tej misinformacji, czyli tak zwanej naprawdę prawdy.
And then it turned out, no,
Czyli że, że media alternatywne mogą podawać prawdę i to może im szkodzić. Następna kobieta mówi, musimy się upewnić, że wszyscy ludzie mają dostęp do telewizji i internetu, aby się upewnić, że nikt nie przegapi naszych wiadomości, naszej propagandy. Każdy szpital dostał odgórny list od C D C, że, o, że oni wszyscy muszą wpisywać każdą jedną śmierć praktycznie, która jest w jakiś tam sposób powiązana z płucami, jako COVID dziewiętnaście.
Chorują poważnie osoby starsze, osoby chore, osoby, które mają inne choroby onkologiczne, dializy, które mają powyżej osiemdziesiątego roku życia.
Mhm. Jak zawsze, tak, jak zawsze.
Umiera w tej chwili w Polsce duża grupa osób i umarła na grypę.
To są osoby, których choroba podstawowa doprowadziła najprawdopodobniej do śmierci, ale wedle nowego, nowej, nowej, nowej statystyki albo nowego raportowania trzeba wpisać COVID dziewiętnaście jako przyczynę śmierci. Takie są reguły od tej wiosny.
Bardzo często używane flood the zone, takie sformułowanie, żeby zalać strefę, żeby te wiadomości po prostu zalały wszystkich, żeby wszędzie we wszystkich wiadomościach były cały czas ich propaganda.
Oni chcą e, zmodyfikować i kontrolować nasze zachowania. Ty się potrzebujesz dowiedzieć, e, co to jest i o czym oni mówią i co chcą, abyś ty usłyszał.
I'm not saying this is what you ought to do. I'm simply pointing out a state of affairs that is so.